Drewniane puzzle to moje nowe odkrycie z AliExpress, które warto polecić. Za 3 sztuki największego formatu zapłaciłem $20 w promocji AliExpress Choice, która jest zawsze na początku każdego miesiąca. Więcej informacji znajdziecie na czajna.pl. Najmniejszy rozmiar kosztuje 4-5 dolarów, a największy 8-9 dolarów. Do wyboru jest mnóstwo ciekawych motywów. Zostawię link do sprzedawcy w opisie pod filmikiem. Format A3 ma wysokość kartki A4 i szerokość A3. Na pudełku znajdziemy podstawowe informacje o producencie oraz wszelkie certyfikaty wymagane dla Unii Europejskiej. W środku pudełka znajdziemy elegancki woreczek, wewnątrz którego znajdują się puzzle. W zestawie A3 jest około 200 elementów. Oprócz tego dorzucają rysunek do pomocy przy układaniu. Puzzle są drewniane, a każdy element jest inny. Nadruk jest bardzo dobrej jakości, a co ważne, nic nie śmierdzi. Ciekawym pomysłem jest to, że niektóre elementy są w kształcie zwierzaków. Za ten pomysł duży plus ode mnie. Przechodząc do samego układania, to muszę przyznać, nie spodziewałem się, że zejdzie mi aż tyle godzin. Ze względu na to, że każdy element jest inny, potrzebowałem praktycznie cały dzień na ułożenie tego w całość. Jednak jest to świetna zabawka nie tylko dla dzieci, ale również dla dorosłych. Polecam zdecydowanie wszystkim, którzy lubią wyzwania i cenią sobie dobrą jakość, a przy okazji można fajnie i kreatywnie spędzić czas z dzieckiem. Link do sprzedawcy z AliExpress znajdziecie w opisie. Zostańcie do końca, bo wyszedł z tego naprawdę fajny obrazek. Dziękuję za obejrzenie i do zobaczenia w kolejnym filmie.